Dzień dobry, dzień dobry, witam Państwa na moim kanale YouTube. Jesteśmy w Sardynii, w górach nad morzem. Jeżdżę samochodem M G trzy i chcę parę słów Wam powiedzieć o tym samochodzie, dlatego że zrobiłem nim <laughs> bardzo dużo kilometrów, bardzo dużo kilometrów. Jak na dwa tygodnie prawie sześćset kilometrów, w tym bardzo dużo po górach. No tutaj w Sardynii to tylko w większości po górach, ale też w bocznych drogach. Więc parę słów Wam powiem, bo tych, tego samochodu, tych marek samochodów w Polsce jest coraz więcej, bo oni najbardziej na rynek europejski chcą wejść z tą marką. Jest to samochód z deski kreślarskiej projektantów, z, wieje trochę, projektantów z Szanghaju i Londynu. Słuchajcie, muszę przytrzymać, bo jest troszeczkę wietrznie w Sardynii. I zobaczymy, co to jest za samochód. Na początku to ten lakier jest przepiękny. Naprawdę ten błękit z połączeniem srebrno-czarnych felg aluminiowych wygląda naprawdę fajnie. I tak po kolei. Cała bryła samochodu, no może się podobać. Troszeczkę tyłem, sami jak widzicie, on yy, chyba do Mazdy, do Mazdy podchodzi. Aczkolwiek na przykład te światełka tutaj nie, no to już takie się ładnie świecą, to są z Peugeota. Logo w takim sześciokącie M G, M G trzy. Taka imitacja w kratce plastiku. Czujniki cofania, kamera, no elektroniką jest naszpikowany na maksa. Niestety jest to bardzo podstawowa wersja z wypożyczalni pięciobiegowa z najsłabszym silnikiem. Nie wiem, czy on nawet ma sto piętnaście koni. Jeżeli chodzi o tą wersję, to absolutnie, broń Boże, nie polecam, bo to jest jakaś lipa totalna. Tutaj jest do stu trzydziestu i to cały czas gaz do podłogi i to bardzo, bardzo słabo jeździ, nie? A w górach wręcz trzeba to redukować. Z tym, że no, Polska to nie Sardynia, jest, jest w ogóle inna, inne płaskie drogi, inaczej to jeździmy. Ale też w ogóle bym tego silnika nie brał i nie kupywał w tej opcji. No, cały czas szukam szóstki. Pięknie tutaj ledy się świecą. Yy, samo, czyn, same się światła włączają w tunelach, nic nie dotykamy. Silnik, yy, <laughs> taki silnik jest taki dziwny, bo mianowicie on wydaje co jakiś czas takie, wypuszcza jakby powietrze. Niektórzy myślą, że to jest, że to jest yy, wzrost obrotów. Nie, nie, to nie jest wzrost obrotów. <laughs> Tak jakby wulkan wypuszcza powietrze. No to jest takie troszeczkę nieprzyzwyczajeni jesteśmy, nie? Z tyłu bębny.
Szesnastki, sto dziewięćdziesiąt pięć na pięćdziesiąt pięć R szesnaście, z przodu tarcze bardzo, bardzo czujne, dla mnie aż za czujne. No po prostu trzeba tak delikatnie tym hamulcem operować, żeby, <laughs> żeby gdzieś nie przywalić. Parę razy mi się to zatrzymało. Z tyłu nawet, zobaczcie, słuchajcie, dużo miejsca jest. Zaraz wam pokażę, jak usiądę. Jest całkiem, całkiem, całkiem fajnie. Jest tutaj jeszcze spoko miejsca tam, jak dzisiaj kieruję, więc też jest ten wejście U S B, plastik prosty, hamulec typowo zwykły, to jest fajne, nie ten elektroniczny. Troszeczkę jak jeżdżę, yy, to jest ograniczona widoczność z tyłu. Tutaj ile to jest? O, komórka wchodzi. dwadzieścia centymetrów na pięćdziesiąt centymetrów. Ogólnie nic nie widać. Nie? Tapicerka całkiem dobrej jakości. Pokażę wam z przodu. Ja pokażę wam z przodu, nie? Fajnie siedzenie trzymają, bo tutaj jak wchodzimy, to jakby trochę kubełkowate, ale fajnie boczki trzymają, fajnie z nim siedzi, siedzimy. Tutaj jest do przodu, nogi się nie męczą. No i kierownica jest świetna. Mianowicie kierownica jest, zaraz wam zapalę. Kierownica jest podobna jak w Peugeocie, tyle że jest yy, dookoła taka bardziej kwadratowa. <laughs> Też może jak te logo M G. Yy, nie wiem, czy widzieliście, ta czcionka jest bardzo, bardzo słaba i mało widoczna. Jest malutka, ten monitorek jest bardzo mały. Komórka. No, dwa razy tak jak komórka. Więc ja słabo w ogóle tutaj cokolwiek widzę na tej czcionce. Następny monitorek. No ten już jest większy. No, coś takiego. Już inaczej, inaczej to wygląda. Wywiewy. Wejście C, wejście U S B. Coś tutaj, plastik. Tutaj gust, jakaś imitacja skóry. Pomarańczowa nitka. Szyby z tyłu i z przodu opuszczone elektronicznie. Też pomarańczowa nitka. Czarna u góry tapicerka. Cicho pracuje. Naprawdę full ma elektroniki. Nie pamiętam, ile on kosztuje, ale widziałem tę wersję jeden pięć w automacie, tam około dziewięćdziesięciu dwóch tysięcy. Szczerze, nie, trochę przesadzili tutaj. Takie trochę przyciski fortepianowe, nie? Wchodzisz w menu, wszystko to zmieniasz. Ten monitorek całkiem dobrze. Ten jest większy, ma yy, napisy, lepiej to widoczne jest, fajnie to wygląda, nie? Ten to taka lipa totalna. To mi się te, te plastyczki nie za bardzo podobają, to takie joystickowe badziewie. Działa na razie, ale to, to jest nówka, zobaczymy jak to długo po, pochodzi, nie? Najbardziej z tego samochodu to mi się <laughs> podoba ta kierownica, nie? Ona nawet tutaj ma takie wyprofilowanie, żeby ten monitorek było widać. Więc ona nie jest taka jak w Peugeotie, jest troszeczkę większa, ale jak tu się jedzie po, jeździ po górach, no to fajnie się to trzyma, coś takiego. Więc nieźle to wygląda. Słuchajcie, zajrzymy do silnika może. Nie pamiętam, ile ta wersja kosztuje, ale dla mnie to, słuchajcie, samochód tak, jak on by kosztował sześćdziesiąt pięć tysięcy, no to bym go kupił. Jak kosztuje dziewięćdziesiąt tysięcy w życiu. Proste podejście do filtra. Akumulator, bezpieczniki. Czujnik chłodzony, jak do... A, można samemu, słuchajcie, żarówki wymienić. Ale sorry. Nawet jako drugi samochód w domu, taki do jeżdżenia po zakupy i po inne rzeczy. O, motocykliści na Sardynii. To powiem wam, że nie w tej wersji. Na pewno nie pięciobiegowej z tym silnikiem, bo ten silnik jest to lipa totalna. On nie jeździ. To tak na szybkiego. Napiszcie w komentarzach, zasubskrybujcie, dajcie łapkę w górę. Co o tym samochodu w ogóle myślicie? Wygląd jest, z tego wszystkiego to wygląd jest najlepszy. I, i to tyle. Silnik jest no totalna lipa. Taki. No, może się podobać. Dla mnie uważam, że do stu tysięcy można chyba ładniejszy samochód kupić. Wysokie ma nawet ten. No bo tutaj jest takie duże spadki, więc jeszcze nigdzie nie zahaczyłem. Chyba najładniejszy kolor z tymi felgami. Ładnie to wygląda. Pozdrawiam serdecznie. Tak na szybciutko test M G trzy w warunkach górzystych Sardynii. Blue. <laughs> Muszę dobrze sprawdzić, ile ten samochód kosztuje. Jeżeli by kosztował sześćdziesiąt pięć tysięcy, to tak. Każda cena w górę, to nie. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Ła, słoneczko zachodzi, zjeżdżamy w dół.
Wszystkiego najlepszego.